Witajcie ludzie, dzisiaj gramy w Neighbor Next Door gra Indie. W ogóle nie wiem, czego tu się mogę spodziewać, po prostu gramy w grę Indie, ponieważ nie ma nic ciekawego do nagrywania teraz. O, I feel asleep again. Press left mouse to, con to continue. At last, I'm not late at late to work. Ugh, I hate night night shift. I have a time. Let the ra r r routine start. As always. Naciśnij lewy przycisk myszy, żeby wstać. Okej. A, to był ten telewizor. Jezu. Jezu. Ale to po bani daje, ty. Dobra, czyli jako pierwsze idziemy skorzystać z kibla, jednak nie. Się umyć? Nie mogę się umyć. Do roboty się nie myjemy, dobrze wiedzieć. Bath. A, czyli bathroom. Czemu tu... Dopiero zauważyłem, że te drzwi tak wyglądają. Co ja mam jako pierwsze niby zrobić? A, turn on all lights. Okej. Fajna rutyna. Muszę włączyć, muszę włączyć wszystkie światła w domu. Drink coffee. Take a bath. To nie wiem, to nie wiem, co to jest za zdjęcie, ale okej. Czyli teraz mogę się umyć. Ciekawe dźwięki ta gra ma. Mam nadzieję, że nic za głośne nie będzie, ponieważ nie wiem, jak, jak mam ustawiać dźwięki, bo u mnie to jest wciul głośne. Turn off all the lights. A turn off all the lights. Ok. I co potem? Go to work. Ok, czyli wyłączamy ostatnie światło i idziemy do pracy, mówicie. Tutaj? Aha, to jest winda, Jezu, ty. Jaki jestem gł... Aha, okej. Pięć godzin później. Well, that was fast. Look like I'm having a new neighbor. That nap I, I to give me so much energy. I should go talk with, with him. Seems like a good old man. No, bardzo fajny. Właśnie ta, taka gra jest trochę dziwna, bo nie wiesz, czy to jest coś dobrego, czy nie. Hello, I guess you are you my neighbor. I'm Jason. Oh, yes, I'm glad you, you are here. I need your help. Sure.
My apartment is completely full with big uh, box. Doesn't fit. Do you mind take it uh, to your apartment? Just for the night? Uh, okay, sure, no problem. Great, just one thing, uh, do not open it. Hand it to me tomorrow, thanks. Sure, man. Tu jest mój apartament. Okay, I should get some sleep. I was remember to give uh, the box back to the man. Co to wszystko? Czy mam jeszcze to wziąć? Czemu nie mogę drzwi zamknąć domowych? Może mi kartka powie, co mam zrobić. A tu już nie ma kartki, a to nieważne. No to idziemy spać w takim razie. New day, I should return the box. Hope he is already awake. Apartament dwa A, don't forget. No to było koło mnie przecież. Of course the door is locked. I have to find a way to open the door before the old man comes back. He will be angry because I enter his apartment. Press F to use flashlight. Dziękuję za informację. Boże, co to jest za, za latarka? O, mam klucz. Mam klucz. What the fuck? To jest creepy. Mam porąbanego sąsiada. Shit, he's here. I need to get out of here. Can't make any noise. And I should run off my flashlight. Ale do, dobra, gra nie wykrywa mojego głosu na szczęście. O, latarkę. Ja pier... Dobra, trzeba znowu to wszystko powtórzyć od nowa. O, he heard you. Ending dwa na dwa. A no tak, bo ta gra miała dwa endingi, zapomniałem. Dobra, tutaj, że muszę yy, odłożyć bok. Mam nadzieję, że jest dobry apartament dwa A. Oczywiście drzwi się zablokowały. A muszę jeszcze pod te drzwi podejść. No tak. Ech. Dobra, musimy szybko stąd wyjść, póki on nie przyjdzie, bo będzie zły za to, że weszłem do jego apartamentu i F, żeby użyć sobie latareczki. Choć tak szczerze nie wiem, po co latarka, skoro... Czemu mi to myszkę cały czas teleportuje? Press... Shit, aha, dobra, dobra, tak, dobra, I make any noise. I should be... Jezu, ale to się szybko naprawdę na... To się naprawdę szybko robi. Te dwa endingi, że są. Ja muszę, ja muszę uciec z jego apartamentu jak najszybciej. Nie wiem, czy mogę tak stać też w sumie. Oh, Fuck here. On jest tutaj.
Yeah, udało mi się. You escape! Ending jeden na dwa. Czyli zrobiłem wszystkie endingi. Super. Więc to było na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Cześć!